Orędzie 107. Lourdes, 15 sierpnia 1976 roku. Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Żyjcie w raju ze mną. Synowie moi najmilsi, żyjcie tam, gdzie ja jestem, w raju, do którego zostałam wzięta z ciałem i duszą, aby w pełni dzielić chwałę mojego Syna Jezusa. Jak na ziemi byłam z Nim zawsze zjednoczona dzięki mojej funkcji matki, tak teraz w raju jestem złączona z Synem w chwale. On bowiem chce mieć przy sobie matkę i dał jej ciało chwalebne, podobne do swego uwielbionego ciała. Oto powód tego nadzwyczajnego przywileju. Jak moim tak dałam Słowu Bożemu możliwość przyjęcia w moim dziewiczym łonie ludzkiej natury, tak samo moim tak powierzyłam się działaniu mojego Syna Jezusa, który wyniósł waszą mamę do chwały nieba, z ciałem i duszą. Ciało to jest przemienione i chwalebne, lecz jest ciałem prawdziwym. Umiłowani synowie, matka i syn są już teraz na zawsze razem w raju. Jestem również prawdziwie waszą matką, która może was kochać nie tylko duszą, ale również swoim chwalebnym ciałem. Kocham was moim matczynym sercem. To serce nigdy nie przestało bić miłością do was. Umiłowani synowie, żyjcie i wy tam, gdzie ja jestem. Żyjcie ze mną w raju. To prawda, jesteście jeszcze na tej ziemi boleści i często odczuwacie cały jej ciężar i cierpienie. Dlaczego jednak, żyjąc na tej ziemi wygnania, nie żyjecie tam, gdzie teraz znajduje się wasza matka? Żyjcie ze mną w raju i nie dajcie się pociągnąć światu. Nie pozwólcie się uwięzić tej ziemi. Panuje dziś jakże fałszywa i niebezpieczna tendencja polegająca na dostrzeganiu tylko ziemi. Ludzie niemalże się boją, że spoglądanie na raj odciągnie ich od obowiązków codziennego życia. Żyjcie ze mną w raju, a wtedy będziecie dobrze żyli także na tej ziemi. Wypełniajcie na ziemi plan Ojca Niebieskiego, a zbudujecie wokół siebie prawdziwe szczęście.
Im bardziej będziecie kontemplować Ojca i żyć ze mną, tym więcej zdziałacie na ziemi dla własnego dobra i dla dobra wszystkich. Raju, tego prawdziwego, nigdy nie będzie na ziemi. Jakże was oszukuje i zwodzi mój przeciwnik, rzucający się z wielką wściekłością, aby wam przeszkodzić w połączeniu się w niebie z moim Synem i ze mną. Raj jest tylko w światłości Trójcy Przenajświętszej, z moim Synem Jezusem i ze mną. Ta światłość oświeca aniołów i świętych. Tą światłością się cieszą, od tej światłości lśni cały raj. Żyjcie więc, moi umiłowani synowie, szukając, kochając i spoglądając ku niebu, które was czeka. Już tu na ziemi żyjcie w raju mego niepokalanego serca. Wtedy będziecie pogodni i bardzo szczęśliwi. Będziecie coraz mniejsi i bardziej oddani, coraz bardziej ubodzy i czyści. Im mniejsi, bardziej ubodzy i czyści będziecie, tym łatwiej wejdziecie do raju niepokalanego serca, w którym czas mierzy się uderzeniami serca nieznającego nigdy spoczynku.